Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi... Przepraszam, muszę ciastko dokończyć. Dzisiejszy gość to, o matko, M cztery T T H E trzy W osiem, co myślę można tłumaczyć jako Matthew osiem? Chyba tak. Strasznie skomplikowane takie niki są. Na M czterdzieści cztery Matthew jest z P M H C dwa. Mapa, step, losowanie bardzo fajne, bowiem jak ostatnio, nawet wczoraj, chciałem zrobić misję na artyleriach, to losowało mnie regularnie albo byłem topką, albo byłem dziewiątym tierem, albo w ciągu dwóch dni ostatnio wylosowało mnie artą trzy razy na Himmelsdorf. Także zupełnie jestem jakby, jakby to powiedzieć, pewien tych słów, że matchmaking i dobieranie map jest w jakiś sposób ustawiane pod mapy. Bowiem jednak jeśli wybieram po dłuższej przerwie grania artą, wybieram artę i pierwsza mapa to jest Himmelsdorf, to jest coś na rzeczy. Jeśli następnego dnia wybieram artylerię i w ciągu y, kilkunastu bitew mam dwa razy Himmelsdorf, linię Zygfryda, Ensk, to jest coś na rzeczy. E, no, ale to myślę e, taka pogadanka, bo ta bitwa na przez większą część będzie e, taka zwykła, dość bym powiedział. E, ciekawe jest to w samej artylerii oraz również w postawie Matthew jest e, fakt, że ta arta ma pociski kumulacyjne i one bardzo potrafią trollować. Właśnie to jest ciekawe, bo te arty szóstotierowe, właśnie M czterdzieści cztery czy chociażby Grill, mają te mm, hity i nimi potrafią naprawdę zaspamować przeciwnika. E, można zrobić straszną siekę, chociażby właśnie jak na przykładzie tego S U. Pocelowany z modem, byle trafić, zoom, bang, trafia, pięć pięć dwa, czołg, oczywiście penetracja była, nie weszła w gąski, więc weszło za wszystko. dwieście czterdzieści średniego, średnich, średniego, średniej penetracji, siedemset średnich uszkodzeń, także dwieście czterdzieści na siódme, ósme tiery wystarcza od frontu, jak widać, spokojnie. Ciastko dokończę. Kocor mi się gdzieś tam do szafy zabunkrował. No i teraz właśnie zaczyna się ciekawa robić sytuacja, w której próbuje Matthew trafić te czołgi po no, tej drugiej stronie, na stepach. Pierwsza próba, strzał. Niestety peska długo leciała, więc nie doleciała w ogóle do czołgu.
No i teraz będzie troszkę dłuższa przerwa, dlatego też pogadam o, o tym matchmakingu nieszczęsnym. Ktoś ostatnio, hmm, chyba z moich widzów, albo gdzieś widziałem dyskusję, ktoś napisał wprost, że prowadził statystyki i na czterysta bitew lightami e, rzuciło go chyba trzy albo cztery razy na mapę typu Łuk Ognia na przykład. Ja, na, ja chociażby na Łuku Ognia gram, gram ostatnio regularnie całkiem e, I S siedem albo S setką. Artylerią się nie zdarzyło ostatnio nigdy zagrać na mapie typu właśnie Prochorowka, Malinowka, mm, czy po prostu Prochorowka w drugiej wersji, czyli Łuk Ognia. Za to rzuca właśnie Enski, linię Zygfryda, to są mapy standardowe, więc zupełnie e, jestem w jakiś sposób może nie przekonany, ale jest na rzeczy fakt, że matchmaking y, dostosowuje mapy y, pod wybraną misję i po prostu utrudnia nam, żeby za łatwo nie było, bo jeśli lighta przez tyle set bitew losuje bardzo rzadko na otwarte mapy, podobnie jak artylerię, to nie jest to w porządku. Mówię o tym dlatego, że raz, żeby się trochę pożalić i wyżalić, dwa, bo na razie Matthew stara się trafiać w czołgi, to na przykład z tego R H M C-a, który wydaje się ma trolla. No i teraz dobrze pocelowany czołg, ale niestety <clears throat> za górką, więc trafia w skałę, cztery do czterech. Niestety wciąż. No i czekamy na razie, czekamy na jakiś rozwój wydarzeń. Może troszkę przyspieszę, szczególnie ten reload. Tutaj będzie znowu kolejna próba strzału w T trzydzieści cztery albo w I S A i stoi, poleciała pestka. Oczywiście standardowo jak y, czołg y, stoi i artylerzysta w niego celuje i strzeli, to zaraz ten czołg zaczyna się ruszać, to jest generalnie standard y, u większości graczy, szczególnie na artyleriach. Znowu celowanie w T trzydzieści cztery, on jest strasznie tutaj złośliwy, bo się rusza w, tu, w tył, w przód, w przód. O właśnie, zobaczcie, co celownik w jedną stronę, to czołg w drugą. Teraz próba strzału z wyprzedzeniem, no znowu się zatrzymał, teraz wycofuje i teraz poszła pestka, strzał, to oczywiście on się wy-, to, to oczywiście pojechał do przodu, więc widać, że tutaj y, jednak można uniknąć nawet czołgiem ciężkim grania, y, czy uniknąć pestki, y, szczególnie tutaj te słowa kieruję do wszystkich, którzy płaczą, jak to artylerie zawsze trafiają za full i nie można się przed nimi nigdzie osłonić. Jak widzicie, zobaczcie, można wręcz powiedzieć, że Matthew uparł się na tego T trzydzieści cztery, jak długo nie może go trafić. Teraz w końcu on na chwilę stanął i dostał pięknie przed tylne kółko, weszło za siedemset czterdzieści trzy, w końcu jakiś damage, no w końcu coś się udało, bo wyglądało to słabo. Jest osiem do dziesięciu stan bitwy. Także zobaczcie, mamy A R L czterdzieści cztery, Matthew już się przełączył na apeki, A R L generalnie nie ogarnia, tysiąc bitew, więc dopiero gracz początkujący, próba strzałów tego S T A, ale znowu nie weszło i zobaczcie, A R L ma pięćset czterdzieści trzy H P, wystarczyłoby, żeby zjechał po prostu na e, tego S T A, ale dostał peskę za czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia osiem, podkreślę to jeszcze raz, czterysta dwadzieścia osiem, czyli widać, że, bo to był strzał najprawdopodobniej o T dwadzieścia osiem, e, ma on topową lufę. Kolejna próba strzałów tego S T A nieudana.
No i teraz zaczyna się właściwa tak naprawdę bitwa po upływie pięciu i pół minuty. Zobaczycie, e, bitwę, która, no myślę, zapadnie wam długo w pamięci. Do tej pory pomyśleli, mogli sobie pomyśleć, ale w ogóle co to było, tak? No on strzelił kilka razy, trafił dwa, zrobił tysiąc trzysta damage'u i to ma być bitwa, którą mamy oglądać? No, jak to się pewnie domyślacie, czasem tak jest, że bitwy niekoniecznie muszą być epickie od samego początku, czasami są epickie od mniej więcej, powiedziałbym, dwóch trzecich. Jest ten T trzydzieści cztery, próbuje na nas wyjechać, F V niszczy na szczęście G W Panterę, piękny strzał, trafienie, udaje się skończyć ten czołg dziesiąty, przepraszam, yy, ósmego tieru, ciężki, yy, parę pestek uniknął, tej już nie. No i teraz zobaczcie, zostały trzy artylerie same przeciwko sześciu, pięciu czołgom, czterem czołgom i artylerii, czyli czterem, kurde, pięciu pojazdom wroga, czyli trzy arty na pięć pojazdów wroga. S T A świeci nasze artylerię, więc mają największych szans. W tym momencie ginie G W Pantera, y, od pestki, od S T A, y, które samo jeszcze żyje i po prostu bardzo rozsądnie świeci pod swoje arty. F V celuje w tego S T A, czy przypadkiem on tam nie wiedzie. Zobaczcie, jakie dostaje kolejne pestki, jeden, dwa strzały. No i teraz ten e, przeciwnik popełnia błąd, bowiem zobaczcie, wjeżdża na e, tor i w tym momencie właśnie ginie. Czyli zobaczcie, dosłownie ułamek sekundy po tym, jak, e, F, jak S T A zabiło F V dwieście siedem, ten S T A ginie z rąk Matthew i teraz Matthew staje sam na cztery pojazdy przeciwnika. E, był przez ułamek sekundy sam na pięciu i zaczynamy właściwą bitwę. Przeładowanie na hity, jeden wróg na kapie, K W trójka wyjeżdża na ogryzku, K W trójka dość pancerny czołg, więc no fakt, żeby go tutaj spokojnie by się przydał H E K. Akurat tutaj by jednak lepiej zagrał, bo H E K-iem myślę za sto dziesięć by mu weszło. A tak może być chwila problem. Drugi przeciwnik jest na kapie, co jest już bardzo ciekawe. I zobaczcie teraz, co się będzie dziać. Dwaj przeciwnicy na kapie. trzydzieści dwie sekundy do końca skapowania bazy. Lornetka włączona, niestety nikt się nie świeci, no bo ten wał nas dzieli. Musi Matthew coś zrobić. No po prostu musi. Co można zrobić? Musi po prostu wyjechać, no i liczyć na cud. Jest K W trzy. Strzał z biodra bardzo szybki. Teraz zobaczcie, jest Protek, celuje na nas. Protek patrzy, próbuje, jako że jest to matko i córko Kotson, yy, czołg, który nie ma wieży, musi obracać kadłubem i teraz patrzcie na to. Celuje, strzela za zero w gąskę. Artyleria przeżyła trafienie bezpośrednie od T dwadzieścia osiem, e, który ma średniego damage'u czterysta. I teraz zobaczcie na to. Sklejka z czołgiem. Można powiedzieć, że teraz bitwa i tak czy inaczej jest przegrana, bowiem no, nic nie może zrobić i ma jeszcze przeciwko sobie artylerię K W osiem piątkę. Nie może przesunąć działa tak, żeby trafić tego K W osiem, tego T dwadzieścia osiem. No nie może po prostu nic zrobić. Zobaczcie, no czołgi w takim jakimś dziwnym, ospałym tańcu. Nic po prostu się nie dzieje.
Zostały tylko sekundy do końca kapa. Mimo wszystko próbuje, znalazł ten przestrzał i pięknym strzałem z hita. Jak ten hit trafił, to tego naprawdę nie rozumiem. Pod takim kątem w ten pancerz weszło z hita, czyli zdekapował bazę, ma jeszcze szansę, tylko naprawdę no, czy drugi strzał wejdzie, czy drugi strzał z hita wejdzie. Poczekajmy na to przeładowanie. Zobaczcie, teraz musi skleić się z czołgiem. Pad jakoś tak walczą i dostaje Hummel. Hummel strzela i zabija swojego T dwadzieścia osiem, także naprawdę no artyleria przeciwnika bardzo tutaj pomogła. <laughs> No powiem szczerze, nie ogarniam tego, co ta arta zrobiła. Podstawowa zasada w takiej sytuacji: nie strzelać do czołgu albo do przeciwnika, gdy ten jest w sklejce z przeciwnikiem. Czyli nie strzelać po prostu do, w kierunku sojusznika, gdy ten walczy na takim właśnie sklejeniu z przeciwnikiem, gdy obaj mają bardzo małe szanse o ty, na to, żeby przekręcić lufę, żeby go trafić. Tylko albo czekacie na rozwój wydarzeń, albo podjeżdżacie i staracie się pomagać, a nie z końca mapy, gdzie ten Hummel stał, gdzie ta pestka leci około dwóch, dwóch i pół sekundy. Przez dwie i pół sekundy w tym takim no dość paralitycznym i dziwnym tańcu, ale mimo wszystko może się zmienić bardzo dużo. Jeden czołg może wycofać, drugi czołg może się obrócić. Mogą się obrócić dokładnie tak, że nagle to nasz sojusznik zasłoni przeciwnika i nawet dobrze mierzona pestka trafi jego. Tutaj tak naprawdę y, oba czołgi były mniej więcej w, no powiedzmy w takiej pozycji do arty, odrobinę pod kątem. Mimo wszystko pestka nawet w żaden sposób nie raniła ym, Matthew. Także no, wykończenie tego T dwadzieścia osiem przez artylerię ym, przeciwną, a sojusznika tego T dwadzieścia osiem to był jego koszmarnie duży błąd i tutaj cała wina spada na niego. Znowu załadowany hit. Bardzo ciekawa decyzja o tym, żeby... Aha, e, w jakiś sposób kot dał radę wyłączyć mi komentarze, e, bo teraz cały czas na, na czacie e, leci... E, leciały po prostu komentarze o tym, gdzie jest K W osiem pięć. E, gracze przeciwnej, przeciwnej drużyny przyznali, że jest on awkujący, e, także Matthew przyznał, że może mu się uda misję jakąś zrobić. Nie wiem, którą misję, może w komentarzu Matthew nam dopisze, co musiał zrobić. Ja teraz mam misję, że muszę być topowym, czy mieć topowy damage i exp i zniszczyć szeregi przeciwnika i faktycznie K W osiem pięć jest na kapie. Przeładowanie na haeki, o czym wcześniej mówiłem, że były hity, teraz są załadowane haeki i pojedynek dwóch art. Próba strzału, no bardzo blisko, niestety bez idealnego skupienia nie weszło. No i teraz ten Hummel ma inicjatywę po swojej stronie, to y, nasza artyleria jest na przeładowaniu. Jeszcze dziesięć sekund, próbuje objechać, ale Hummel jest, ma pomysł dobry, zajeżdża od drugiej strony. Teraz nasza arta jest plecami do Hummela, jest już praktycznie przeładowana, ale Hummel wskakuje na plecy Geopantera, przyznaje G G, Hummel jest już lepiej, jeszcze wpada Matthew na skały, nie trafia ten Hummel. Teraz zobaczcie, stara się Matthew obrócić, Hummel wykazuje się naprawdę dobrym refleksem i stara się objeżdżać artylerię. I znowu mamy ten pojedynek, dwa sklejone pojazdy, nie, nie mogące praktycznie zrobić nic, ale tutaj tym razem Matthew robi lepszy manewr, bowiem Hummel daje się zepchnąć na skałę i w tym momencie Matthew spokojnie go dobija strzałem szybkim, chociaż wydaje mi się, że mógł już Hummel być przeładowany, ale mimo wszystko udało się tak naprawdę. O, włączyły się komentarze, nie wiem dlaczego wcześniej, może ich po prostu nie zauważyłem, przepraszam. Ale naprawdę nawet zobaczcie, F O przeciwny yy, przyznaje G G, nawet Hummel, który zginął przed chwilą, przyznaje LOL G G. Wszyscy piszą yy, naprawdę, że świetna bitwa, yy, Matthew potwierdza bitwa życia. Ja bym teraz na miejscu Matthew, mimo że yy, no, czasu jeszcze jest dużo, po prostu bym sobie stanął na kapie i jeszcze zdobył tam troszkę punktów E F I dla kapowania, ale teraz idealnie mierzone pod wieżę, więc ten strzał z hita musi wejść. Także naprawdę piękny strzał, piękne zakończenie, specjalista, prawie trzy i pół tysiąca punktów uszkodzeń. Jeśli Wam ta akcja z T dwadzieścia osiem albo artylerią Wam się podobała, dajcie łapkę w górę. Przechodzimy do podsumowania. No i cóż, moi drodzy, oczywiście odznaka mistrzowska, as pancerny, do tego medal Gora, Kołobanow, e, szczęściarz, obrońca, duży kaliber i specjalista Kołobanow na arcie w bitwie, w której, yy, raczej nie w trybie szturmu, gdzie wystarczy po prostu się dobrze schować, poczekać aż czas się skończy, tylko faktycznie zostać samemu na pięciu na arcie, to jest duża sztuka. E, jeśli ktoś nie widział, to polecam swoją bitewkę, znajdziecie oczywiście link w opisie, swoją bitewkę na kanale F A I, gdzie mam na grillu Kołobanowa, e, także no też fajnie to wyszło, ale tutaj no <laughs> wydaje mi się, tam były troszkę niższe tiery i też słabsi gracze. Tutaj to, co się stało, szczególnie z tym T dwadzieścia osiem Proto, to było mistrzostwo świata, że udało się na krawędzi ruchu działa i wychyłu działa złapać przestrzał na niego i się przebić za te ponad siedemset, a potem jeszcze Arta wydatnie pomogła. No i też bardzo ładny pojedynek Arta przeciwko Arcie i ten K W osiemdziesiąt pięć jako taka po prostu wisienka na torcie, darmowy damage. trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy punkty um, uszkodzeń, tysiąc czterysta pięćdziesiąt jeden bazowego expa, naprawdę fantastyczny wynik. E, no tutaj szóstka walczyła z ósemkami, łącznie z tym, że tego T dwadzieścia osiem Proto miała po swoim spocie, więc no cały tak naprawdę chwała i splendor i, i, e, cały exp wpadają na, na konto F V K. Po, zobaczcie, jeszcze tak, tak naprawdę dobrze, Löwe zagrał tysiąc siedemset, no i G W Pantera tysiąc dwieście trzydzieści osiem, nasz Chaffee i A R L zrobiły po zero, Walker Bulldog zrobił um, zwiadowcę, zrobił, zobaczcie, dwa tysiące trzydzieści dwa punkty spota, czyli naprawdę nieźle i za to dostał całkiem wysoki exp. U nich najlepiej Borsuk z tym trolem trzy tysiące, S T A, em, dwa dziewięćset i jeszcze specjalista również dla niego T dwadzieścia osiem Proto, e, przepraszam, bez Proto właśnie, ciągle się mylę, T dwadzieścia osiem dwa tysiące, no i ten magiczny strzał za zero w gąski, naprawdę coś pięknego. E, ich artylerię pięćset sześćdziesiąt trzy, do tego Hummel trzysta osiemdziesiąt trzy, no i ten, e, team kill i do tego topowa artyleria, e, przepraszam, nie, to jest, y, Tak, to jest topka, bo potem jest trzydzieści osiem zero pięć na dziewiątym tierze, jeśli dobrze pamiętam. siedem strzałów oddał, zero damage'u, także naprawdę nieźle. No i ich czołg lekki T siedem jeden z magazynkiem nic nie zrobił absolutnie w tej bitwie. Zobaczcie, szesnaście strzałów oddanych, osiem trafień, osiem penetracji, sto punktów obrony bazy, tam oczywiście było więcej, no ale teraz nie pokazuję w W O T Replays więcej niż sto. Za bitwę musiał zapłacić dwanaście i pół tysiąca Matthew, ale wydaje mi się, że tutaj nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. dwa tysiące siedemdziesiąt sześć expa z premką na artylerii to jest naprawdę bardzo dobry wynik. I tutaj jeszcze podsumowanie z moda. dwanaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem W N osiem. Także naprawdę no, bitwa fantastyczna, wydaje mi się pojedynek godzien uwagi, godzien waszego zainteresowania i oczywiście godzien łapki w górę. Także to tyle, bardzo wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć!